Miejsce 14. Bugatti Chiron Pure Sport.
Dla mnie ten samochód jest szczytem motoryzacyjnych marzeń. Czy on waży w tej wersji 50 kg więcej, czy 50 kg mniej, jakby kompletnie nie ma dla mnie znaczenia.
Umówmy się, czy on przyspiesza do setki tam w 2,9 czy 2,4, no jaka to jest różnica?
Ten znaczek EB Bugatti, Ettore Bugatti, ten kolor, ten silnik, te osiągi. A tak. Mieć ten samochód i nic więcej ci już nie potrzeba do szczęścia.
Jeśli chodzi o Chirona, to często jak jesteśmy w Emiratach, to widujemy nawet kilka sztuk obok siebie. Samochód na żywo robi oczywiście niesamowite wrażenie. Jest bardzo szeroki, bardzo niski, więc to się od razu rzuca w oczy. No i dbałość o detale, wykonanie jest na najwyższym poziomie. Wszechobecny karbon, alkantara, skóra, wszystko naprawdę najwyższej jakości.
Widziałem, jak mi odjeżdżał na autostradzie. No i to było ten dźwięk i zastanawiałem się, mówię, kuźwa, co to za samochód? Ferrari, Porsche, w ogóle o co chodzi? A to Bugatti. No właśnie, i to jest Bugatti.
A to konkretne, o którym mówimy, jest nawet czymś więcej. Wersja Pure Sport, która niedawno zadebiutowała, to, jak nazwa wskazuje, czysty sport. Moc silnika pozostała bez zmian. Nadal to okrągłe 1500 koni. Do setki ten hipersportowiec przyspiesza w 2,5 sekundy, a dzięki ogromnemu spoilerowi nie da się go odkleić od asfaltu. Co ciekawe, prędkość maksymalna jest niższa niż w zwykłym Chironie. Ograniczono ją do 350.
Bugatti bardzo długo budowało Veyrona, naprawdę bardzo długo i kiedy już powstał, kolejne samochody tej marki po reinkarnacji bazują na Veyronie. Tak samo jest z Chironem.
Co ciekawe, ta wersja, o której teraz mówimy, czyli Pure Sport, ma być lżejsza o całe 50 kg, co jest bardzo ciekawe i w zasadzie śmieszne. Z tych 50 kg to jakieś 40 parę udało się urwać na felgach. Są inaczej skonstruowane i dlatego auto będzie lżejsze, no i rozumiem, zrywniejsze.
Rozmowa o tym samochodzie jest taka, jak rozmawia się, nie wiem, o jednorożcu, albo o kosmitach, albo o dobrej wróżce. No bo to jest taki samochód, który jest jednym z najbardziej zjawiskowych samochodów świata i bez wątpienia marzeniem każdego.
Nie każdego jednak na spełnienie tego marzenia stać. Auto kosztuje równowartość 14 milionów złotych. To znaczy kosztowało, bo wszystkie już się sprzedały. Czyli już wiemy, na co producenci maseczek wydali swoje nowe fortuny.